Dzień dobry Państwu. W imieniu firmy ATAS chciałabym Państwa powitać na naszej gali związanej z podsumowaniem ogólnopolskiego konkursu dla nauczycieli Wartościowa Wycieczka Szkolna. Jest to już nasza siódma edycja tego konkursu. Ja nazywam się Marlena Bączak i mam przyjemność poprowadzić dzisiejsze spotkanie. Witam Państwa serdecznie. Dzisiejsza uroczystość to także zasługa naszych partnerów i sponsorów nagród, więc pozwólcie Państwo, że wypowiem tutaj nazwy najbliższych naszych tutaj sponsorów i właśnie partnerów. Marszałek Województwa Mazowieckiego to instytucja, która objęła nasz konkurs honorowym patronatem. Polska Izba Turystyki Młodzieżowej, firma Edunation, która wsparła organizację całego wydarzenia, wydawnictwo Macmillan, e-dziennik Librus, Agencja Promocji Regionu Andaluzji Extenda z przedstawicielem panem Marcinem Siemdajem, który jest dzisiaj z nami. Witamy serdecznie. Czech Tourism wraz z przedstawicielkami panią Anną Gruszczyńską i panią Iwaną Bilkową. Wydawnictwo The Teacher, A&O Hotel and Hostels oraz wydawnictwo Oficyna MM. Dziękujemy też, że zaszczycili Państwo nas swoją obecnością. W tym miejscu witamy przede wszystkim nauczycieli, Państwa osoby towarzyszące, a nade wszystko witamy laureatów naszego konkursu. Doceniamy tym mocniej, że przybyli Państwo do nas z różnych zakątków naszego kraju. Cieszy nas też niezmiernie, że nasz konkurs zyskuje taką popularność. W tym roku doczekaliśmy się blisko 400 zgłoszeń w ramach wartościowej wycieczki szkolnej. To powoduje, że tak naprawdę co roku nas też Państwo zaskakujecie swoją pomysłowością, ale też determinacją do tego, żeby zrealizować te niestandardowe pomysły i takie wartościowe wycieczki. Nasze zainteresowanie nie było tym konkursem, nie byłoby możliwe, gdyby nie inicjator tego konkursu, pan Andrzej Sławiński, który również jest dzisiaj obecny na sali. Pan Andrzej jest osobą, która od lat wierzy, tak, i nadal podtrzymuje tą wiarę, że nauczyciele odgrywają bardzo ważną rolę w rozwoju uczniów i młodzieży. Tworząc ten konkurs i chciał przede wszystkim uhonorować Państwa ciężką pracę i rzeczywiście to zaangażowanie nauczycieli podkreślić, organizując wydarzenie, które jakby nada też sens temu, że Państwa wysiłek może być w jakiś sposób podsumowany, wyróżniony. Chciałabym w tym miejscu zaprosić na scenę prezesa firmy ATAS, pana Pawła Sławińskiego, aby przywitał się również z Państwem i opowiedział w kilku słowach o naszym konkursie.
<clears throat> Dzień dobry, witam.
Tak jak Marlena powiedziała, to już jest siódma edycja tego konkursu i rzeczywiście z roku na rok cieszy się coraz większą popularnością. Bardzo nas to cieszy, ale ja mam też takie wrażenie, że z roku na rok te pomysły na wycieczki są no, coraz bardziej takie aż zaskakujące i to nas też bardzo cieszy. Tak jak Marlena też powiedziała, w ogóle pomysł na ten konkurs zrodził się z trochę zamiłowania naszej firmy i osób związanych do wyjazdów, bo widzimy w wyjazdach ogromny sens wsparcia takiej codziennej nauki, wsparcia programu, który na co dzień się realizuje. I tak z jednej strony to, co Marlena powiedziała, chcieliśmy Państwa, którzy organizujecie te fantastyczne wyjazdy, a ta praca wcale nie jest taka prosta, chcieliśmy wyróżnić. Ale w tym roku tak się trochę zastanawialiśmy i doszliśmy do takiego wniosku, żeby trochę jeszcze drugi cel, to znaczy, żeby Państwo też byli inspiratorami dla innych nauczycieli, bo bardzo wielu nauczycieli trochę, przepraszam, poddaje się, tak? Nie stawia czoła bardzo trudnemu zadaniu, ale gdzieś tam nie próbuje zorganizować wyjazdu, podjąć tego trudu, zaangażować młodzieży, pokazać im tego świata gdzieś w praktyce, w jakichś zwykłych, codziennych sytuacjach. I właśnie trochę chcieliśmy też dlatego tutaj przy okazji takiego dużego wydarzenia, żeby to państwo jakby pokazać innym i pokazać, że się da, że można i że to naprawdę ma wielką, wielką wartość. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy za zabranie głosu. Proszę Państwa, zanim przejdziemy do właściwej części naszego spotkania i wręczania nagród, chciałabym pokrótce przedstawić zasady, jakie obowiązywały, tak aby też ta część z Państwa, która jest naszymi słuchaczami, no, wiedziała, jakie były główne kryteria. Proszę Państwa, te najbardziej wartościowe wycieczki szkolne wybieraliśmy spośród wyjazdów, które były zorganizowane w okresie od 1 września 2017 roku do 31 grudnia 2018. W konkursie mogli brać udział nauczyciele z różnego typu szkół, czyli zarówno szkół publicznych, jak i tych o charakterze niepublicznych placówek. Braliśmy pod uwagę przede wszystkim też takie kryterium, że w wycieczce miało mieć udział minimum 10 uczniów. W tym ocenie kierowaliśmy się odpowiedziami, jakich udzielali nauczyciele zgłaszający się ze swoimi wycieczkami na pytania otwarte. Dzięki tym pytaniom poznawaliśmy różne detale związane zarówno z etapem przygotowania, jak i realizacji i potem przebiegu tej imprezy. W związku z tym mamy główne trzy kategorie, jeśli chodzi o przyznawanie nagród w naszym konkursie.
Są to przede wszystkim wycieczki jedno-trzydniowe, druga kategoria to wycieczki czterodniowe i dłuższe i trzecia kategoria to zagraniczne warsztaty językowe. W tym roku mamy też taką sytuację, że przyznawać będziemy nagrody specjalne, takie wyróżnienia, dlatego że były to wycieczki, które w jakiś sposób nie spełniały kryteriów konkursu zgodnie z regulaminem, ale chcielibyśmy zaznaczyć na tej gali, że doceniamy też taką pomysłowość. Nasze uznanie wynikało właśnie z tego, że te wycieczki miały jakiś niesztampowy przebieg, ale na przykład bardziej były zbliżone do hasła projektu niż wycieczki. W związku z tym tak naprawdę ostatnim etapem przyznawanych nagród będą też wyróżnienia. Drodzy Państwo, to już jest ten moment, że za chwilkę zaczniemy poznawać laureatów naszego konkursu, a chciałabym przypomnieć, że nagrodami głównymi są wyjazdy do Malagi, które będą realizowane już na przełomie kwietnia i maja tego roku. W związku z tym zaprosimy pierwsze miejsca, laureatów pierwszych miejsc na wyjazd zagraniczny. Zaczniemy w takim razie od wycieczek jedno-trzydniowych. Tu poproszę, żeby już właśnie pan prezes przygotował się. W tym roku w kategorii wycieczek jedno-trzydniowych mieliśmy dość nietypową sytuację, ponieważ nagrodziliśmy aż cztery szkoły miejscami ex aequo. I teraz rozpoczniemy przyznawanie już miejsc, znaczy nagród za trzecie miejsce. Zapraszam panią Aleksandrę Gorczyńską-Bruzio z Zespołu Szkół nr 1 w Piszu. Pani Aleksandra zgłosiła do nas wycieczkę do Gdańska. Była to żywa lekcja historii zrealizowana właśnie w Gdańsku, ale taka, która rozbudzała ciekawość uczniów teatrem, sztuką, kulturą. Dziękujemy. Dziękujemy i gratulujemy. Kolejne trzecie miejsce w tej kategorii otrzymuje pani Teresa Mlienek-Dylewska z Zespołu Szkół Ogólnokształcących i Zawodowych w Mońkach. Zapraszam. Była to wycieczka na terenie Wigierskiego Parku Narodowego, m.in. Klasztor Kamedułów w Wigrach czy Hotel Warszawa w Augustowie, a chodziło tutaj przede wszystkim o zaangażowanie uczniów w ogóle w przygotowanie, w przebieg, w realizację tej wycieczki, aż przez etap pilotażu, a również rozliczenia, czyli tak naprawdę rozwój wielu takich umiejętności organizacyjnych związanych z realizacją imprezy turystycznej. Bardzo dziękujemy. Kolejne trzecie miejsce, proszę Państwa, to pan Piotr Gil, Szkoła Podstawowa imienia Adama Mickiewicza w Jeżewie. Czy jest pan Piotr z nami? <laughs> Zapraszamy. <laughs> Tu mamy do czynienia z nagrodą za wycieczkę do Wrocławia. Chodziło przede wszystkim też o propagowanie zdrowego stylu życia, praktyczne zwiedzanie miasta, a hasłem całej wycieczki było zdanie wiem i rozumiem więcej, bo podróżuję i zwiedzam. I zapraszam również pana Krzysztofa Wojtunika z VI Liceum Ogólnokształcącego w Łodzi.
To kolejne trzecie miejsce ex aequo. I wycieczka do Bełchatowa, czyli pobliski rejon Łodzi, ale również odkrywka w Szczercowie, Kleszczów i Zalew Sulejowski, czyli taka bardzo spójna i konsekwentna lekcja geografii. Gratulujemy serdecznie. Drugie miejsce, proszę Państwa. Pani Agnieszka Komorowska-Owczarzak, Zespół Szkół Ponadgimnazjalnych Jana Pawła II w Kościelcu. Zapraszamy, Pani Agnieszko. To autorka wycieczki do Koszalina. Oryginalna podróż do świata teatralnego poprzez uczestnictwo w warsztatach, spotkaniach z aktorami, ale również, proszę Państwa, praca nad własną sztuką. No i mamy, proszę Państwa, ten kulminacyjny moment w kategorii wycieczek jedno-trzydniowych. Zapraszam pana Gabriela Wołosewicza, Powiatowy Zespół Szkół w Redzie. Super, że pan do nas dojechał. <laughs> Pierwsze miejsce, wyjazd do Malagi, nagrody rzeczowe. A teraz Państwo dowiecie się, za jaką wycieczkę. Poznań i Łódź, praktyczna, ciekawa, wieloaspektowa wycieczka, która pozwoliła przygotować uczniów do przyszłych zawodów pod projektem Poznaj porty lotnicze w Polsce oraz stanowiska pracy w lotnictwie cywilnym, drogi dojścia do nich w kontekście wyborów zawodowych. Panie Gabrielu, koniecznie poproszę o kilka słów i zaznajomienie nas z Pana pomysłem wycieczki.
Dzień dobry wszystkim. Jestem nauczycielem chemii i przedmiotów zawodowych w Powiatowym Zespole Szkół w Redzie. W roku 2018, tak jak Państwo wiedzieliście, zorganizowałem wycieczkę dla uczniów pod hasłem Poznaj porty lotnicze w Polsce. Młodzież szkoły średniej odwiedziła trzy porty: Gdańsk, Poznań i Łódź. Tutaj uczniowie zapoznali się z procedurami, które obowiązują przy obsłudze podróżnych, pasażerów przelatujących, wylatujących, tranzytowych i transferowych. Spotkali się z przedstawicielami służb ochrony lotniska, którzy przedstawili system zarządzania bezpieczeństwem w lotnictwie. Wycieczka miała charakter czysto praktyczny. Uczniowie wypełniali dokumentację podróżnych, zapoznali się z sprzętem obsługi podróżnych, specjalistycznymi narzędziami. Ta wycieczka miała także cele kulturalno-językowe, ponieważ poszerzała kompetencje historyczne. Z uwagi na udział w konkursie historycznym, taką debatę zorganizowaliśmy na temat właśnie historii Poznania. Oprócz tego był konkurs, który poszerzał ich kompetencje multimedialne przy pomocy telefonu komórkowego. Wzięli też taki udział w takim konkursie za pomocą aplikacji multimedialnej właśnie w telefonie komórkowym, ale także historia Poznania i tradycje. Byliśmy także na takich warsztatach właśnie dotyczących gwary językowej w Poznaniu, ale także młodzież nauczyła się wypiekać rogale poznańskie i dużo właśnie dowiedzieli się na temat kultury. No i oprócz tego zwiedziliśmy zabytki w Poznaniu, ale także w Gnieźnie w drodze powrotnej. Dziękuję.
Gratulujemy raz jeszcze, bardzo dziękujemy za wypowiedź. Proszę Państwa, pierwsza kategoria nagród już za nami. W takim razie przejdziemy do drugiej kategorii, wycieczki czterodniowe i dłuższe. Tutaj również nastąpiła ta sytuacja, że mamy przyznane miejsca ex aequo. Zaczynamy od trzeciego miejsca i pierwszym laureatem w tej kategorii jest pan Andrzej Miłoszewicz z Zespołu Szkół w Lotyniu. Zapraszam. To była wycieczka do Warszawy, ale połączona z takim niestandardowym zwiedzaniem, ponieważ były warsztaty, targi książki w tym czasie, Noc Muzeów. Gratulujemy. Trzecie miejsce to również nagroda dla pani Diany Chmielewskiej z prywatnego liceum ogólnokształcącego w Lublinie. Chodziło tutaj o wycieczkę w Bieszczady i o poznanie kultury i historii tego regionu, włącznie z tym, że również uczniowie byli czynnie zaangażowani w realizację tej wycieczki. Wiemy, że pani Diany dzisiaj z nami nie ma na tej sali, w związku z tym nagroda zostanie do niej przesłana pocztą, ale serdecznie jej gratulujemy. I kolejne trzecie miejsce w tej kategorii to pani Elżbieta Grzana. Zapraszam panią Elżbietę, Szkoła Podstawowa w Wijewie. Tu chodziło o wycieczkę w rejon Sudetów, Szklarska Poręba. Był to aktywny wypoczynek od nauki jazdy na nartach, ale aż po nagranie płyty w studio nagrań. Gratulujemy pomysłu. I drugie miejsce, proszę Państwa. Pan Mariusz Jabłoński, Zespół Szkolno-Przedszkolny imienia Jana Pawła II w Miłakowie. Zapraszam, panie Mariuszu. Tu mamy do czynienia po raz pierwszy z wycieczką zagraniczną, którą również doceniamy i nagradzamy. Wycieczka do Włoch, do regionu Bibione. Inspirowanie uczniów, rozwijanie ich ciekawości świata pod hasłem słyszę, zapomnę, widzę, zapamiętam, zrobię, zrozumiem. Bardzo serdecznie gratulujemy. I pierwsze miejsce, proszę Państwa, pierwsze miejsce w kategorii wycieczek czterodniowych i dłuższych dla pani Kariny Sebzdy. Zapraszam panią Karinę do nas, Zespół Szkół Ekonomicznych z Poznania. I to już naprawdę kawał dużej trasy. Bośnia, Hercegowina, Chorwacja, Czarnogóra, Serbia, Węgry. Poznanie krajów bałkańskich, ale również zapoznawanie młodzieży właśnie z kulturą, z religią i najważniejszymi atrakcjami turystycznymi tamtych regionów. Pani Karino, pani będzie nam o tym troszkę opowiadać, zachęcamy.
Czy ja bym chciała od razu powiedzieć, że ja uczę przedmiotów turystycznych w technikum turystycznym i stąd ta wycieczka taka długa, bo dziewięciodniowa i stąd kilka krajów. Dziewięciodniowa wycieczka miała przede wszystkim pokazać uczniom, my wspólnie wybraliśmy kierunek, potem wspólnie szukaliśmy noclegów, atrakcji turystycznych. Chcieliśmy, żeby to było wszystko to, co mamy w programie, ale także jakieś takie miejsca, które rzadko są odwiedzane. Chcieliśmy pokazać atrakcje turystyczne, ale też kulturę. Zawsze uczymy tych naszych uczniów jeszcze troszkę języka lokalnego, jakichś podstawowych słów i też jakiejś pieśni lokalnej. I dla nas też ważne było to, że ten rejon był objęty wojną. Więc właściwie jechaliśmy przez Chorwację, gdzie już w Dubrowniku mogli zobaczyć ślady wojny, a jednocześnie zobaczyli też wiele ciekawych miejsc. Chcieliśmy połączyć przyrodę z kulturą taką miejską i to nam się też udało. Zobaczyliśmy i najgłębszy kanion Tary, najgłębszy kanion Europy i też jednocześnie to jest na przykład Park Durmitor, który rzadko jest odwiedzany. Ale bardzo istotne jest to, że uczniowie mają się przyglądać, jak my pracujemy i oglądać, jak oni w przyszłości będą pracować. Bo technik obsługi turystycznej, tak jak mówiłam, oni sprawdzają to, co zaplanowali ze mną i wspólnie sprawdzamy, czy to działa, czy nie. No nie wszystko zadziałało. Tu na przykład w tym parku mieliśmy bilety zapisane, inny kosztorys, bo było dla studentów 1,50 euro, bo to Czarnogóra, a pan nam powiedział, że takich biletów nie ma, są tylko za 3 i koniec. A my, ale jest na stronie. On mówi, ale jak mówię, że nie ma, to nie ma, nie? I oni się też dowiadują przy okazji, że nie wszystkie reguły działają tak jak w Europie Zachodniej. Jesteśmy pod wrażeniem tego miejsca i też oni sprawdzali różne kraje, różne waluty, przeliczaliśmy wszystko, a na końcu podsumowywaliśmy razem, więc uczą się od A do Z zrobić wycieczkę. Więc to jest tak w praktyce po prostu pokazanie technikom, jak będą pracować.
Super, bardzo serdecznie dziękujemy za taką krótką relację. Gratulujemy wygranej. Proszę Państwa, i przechodzimy płynnie do ostatniej kategorii, czyli do kategorii warsztatów językowych, zagranicznych warsztatów językowych. Trzecie miejsce w tej kategorii otrzymuje pani Aleksandra Pomianowska ze Szkoły Podstawowej nr 11 w Tczewie. Zapraszam panią do nas serdecznie. Była to wycieczka do Londynu, ale taka, która wykorzystywała i zachęcała przede wszystkim uczniów do tego, aby ciągle korzystać z umiejętności językowej i aktywnie zwiedzać największe atrakcje turystyczne Londynu. Dziękujemy serdecznie.
Drugie miejsce w kategorii zagranicznych warsztatów językowych to pani Małgorzata Moller-Nielsen ze Szkoły Podstawowej imienia Kornela Makuszyńskiego w Kaliszu Pomorskim. Zapraszamy panią. Chodziło o wycieczkę do Danii, gdzie nastąpiła duża integracja młodzieży polsko-duńskiej poprzez wspólną zabawę, poznawanie tradycji i zwyczajów drugiego kraju. W tym miejscu też chciałabym zaprosić na scenę nauczyciela panią Paulę Konowicz-Nowak, która również mocno pomagała w tej współorganizacji całego wyjazdu. Gratulujemy paniom. Pierwsze miejsce, proszę państwa. Wyjazd do Malagi to będzie nagroda dla pani Marzeny Urban, Szkoła Podstawowa nr 11 w Tczewie. Proszę państwa, drugi raz wymieniam tą szkołę, więc gratuluję serdecznie. Wycieczka do Stratford upon Avon, czyli wielowątkowy program takich warsztatów językowych, który pozwalał poznać kulturę brytyjską w samym sercu Anglii. Serdecznie gratulujemy takich wyjazdów językowych. I również pani Marzeno, to jest ten moment. To jest ten moment, aby w kilku zdaniach tak opowiedziała nam pani, jak to było z młodzieżą.
Witam Państwa, jestem zaszczycona, ale też ten pomysł wycieczki narodził się na wyjeździe prywatnym. To znaczy po wyjściu z zamku Warwick poczułam taki niedosyt, że fajnie by było przywieźć tu dzieci. I pomysł wydał mi się tak fajny, ale też nierealny do spełnienia. Ale weszłam do biura turystycznego i poprosiłam panią o jakiś adres, gdzie moglibyśmy przyjechać z młodzieżą. Po powrocie do miasta naszego, do Tczewa, porozmawiałam z koleżanką, która tutaj jest i ona powiedziała, dobra, robimy to. I w zasadzie pół roku zajęło nam zorganizowanie tej wycieczki, bo pierwszy wyjazd do Stratford był już w marcu. Tą wycieczką, którą zgłosiłam, to jest wycieczka, która była w październiku, była drugą edycją. Dlatego, że okazało się, że to był strzał w dziesiątkę. Miejsce było fantastyczne. Dzieciom się bardzo podobało, dlatego że każdy dzień oceniały. Spotykaliśmy się wieczorem na takich podsumowaniach i ocenie i dzieci oceniły tą całą wycieczkę na 5,64, taka była średnia ocen. Poza tym założeniem i czymś takim nowym dla nas, zupełnie nowym, było to, że same opracowywałyśmy trasy, wycieczki, same opracowywałyśmy wszelkie atrakcje, a miało to być przede wszystkim szkolenie dla dzieci z języka, więc zagłębiłyśmy się bardzo głęboko. Na przykład tutaj mamy zdjęcie z Oxford, gdzie oprowadzał nas prawdziwy angielski lord. Tutaj mamy zdjęcie ze szkoły Williama Shakespeare'a, gdzie dzieci pisały piórem. Były też warsztaty, przepraszam za mój głos i wzruszenie.
Także dzieciom bardzo się podobało, więc postanowiłyśmy powtórzyć. I powiem wam tylko tyle, że ten krok wejścia do biura i poproszenie o adres to był tylko pierwszy krok, bo potem pojechałyśmy do Stratford, jeden raz, drugi raz, potem do Londynu, zaraz na 2 miesiące potem, bo dzieci prosiły, czy można jeszcze do Londynu, bo to przecież nie Anglia, one chcą Londyn. Więc była wycieczka do Londynu, a wiadomość o nominacji naszej, czyli mojej koleżanki, dostałyśmy w Liverpoolu. Była kolejna edycja wyjazdów do Liverpoolu. Teraz pracujemy nad przyjazdem naszych znajomych, których poznaliśmy w Liverpoolu z Hongkongu, także pierwszy krok jest zawsze bardzo, bardzo ważny i zachęcam.
Bardzo serdecznie dziękujemy. Proszę Państwa, i teraz przejdziemy do tych wyjątkowych wyjazdów, które nie mogły podlegać ocenie w wyznaczonych trzech kategoriach regulaminowych, ale które spowodowały, że oko naszego jury zatrzymało się na dłużej. I pierwszą taką wycieczką jest wydarzenie pana Marcina Demkowskiego, Gimnazjum Skrzydła w Lublinie. Był to rejs po jeziorach mazurskich. Czy pan Marcin Demkowski jest z nami? Nie ma. To jeżeli pana Marcina nie ma, to właśnie poprosimy o brawa i gratulacje składamy, natomiast nagroda również zostanie do niego przesłana. Kolejne wyróżnienie pani Anna Wolańska, Zespół Szkół Elektrycznych z Białegostoku, z Białegostoku, dobrze. Pani Anno, to była wycieczka do Siedlec, ale połączenie takiej wycieczki z pracą charytatywną. Wolontariat podczas zawodów trzecich Mistrzostw Polski biegów z przeszkodami. Super połączenie. Bardzo dziękuję za taką inicjatywę. Tak, czas dla fotoreportera. Proszę do nas wrócić. Zdjęcie, pan fotoreporter czeka. Tak, tak, tutaj wywołuję panią wzrokiem. Dziękujemy serdecznie. I ostatnie wyróżnienie to będzie, trafi do rąk pani Iwony Kamińskiej, Zespół Szkół i Placówek Specjalnych z Zawiercia i bardzo taki autorski projekt Bezpieczny Uczeń. Zaprosimy równolegle też na scenę panią Anetę Kaczmarek, bo mocno panie razem tutaj współpracowały w tym projekcie. Była to nietypowa inicjatywa, dlatego że chodziło tutaj o wiele miejscowości na południu Polski głównie. Od Żor przez Częstochowę, Chorzów, Zawiercie do Nadleśnictwa Siewierz, ale chodziło przede wszystkim o bezpieczeństwo pożarowe. Na tyle wasz projekt nas zainspirował, że dostaniecie również panie od nas dodatkową nagrodę. Grupowy voucher na noclegi dla 30 osób do Pragi od A&O Hostels trafia do was.
Panie konsekwentnie przez cały poprzedni rok szkolny realizowały swoje warsztaty, wydały folder w języku polskim i w języku angielskim. W związku z tym jest wiele dokumentów, zarówno fotograficznych, jak i papierowych, które powodują, że o tym projekcie można i dowiedzieć się sporo. Gratulujemy takiego działania Pani Iwono, Pani Aneto. Serdecznie gratulujemy. Prosimy też o kilka słów podsumowania.
Mogę potrzymać?
Bardzo dziękujemy za <laughs> tak wspaniałe wyróżnienie. Jest nam bardzo miło, że jesteśmy już tutaj drugi raz, także muszę podkreślić, że nasza szkoła specjalna brała udział w piątej edycji bodajże. Znaleźliśmy się w kategorii wycieczek wielodniowych wtedy na trzecim miejscu, no i dzisiaj to wspaniałe wyróżnienie, jest nam bardzo miło. Uczę w szkole specjalnej, uczymy w szkole specjalnej, jest to dosyć specyficzna praca i w tym momencie no, chcieliśmy uczniom przede wszystkim zwrócić uwagę na bezpieczeństwo przeciwpożarowe i zajęliśmy się tym przede wszystkim i organizowaliśmy wyjazdy, wycieczki, warsztaty w różne miejsca. Tu jest wypisane gdzie, także nie będę się powtarzać. Były to przede wszystkim centra przeciwpożarowe, muzea pożarnictwa, warsztaty w Nadleśnictwie Siewierz, no to wtedy wiadomo, zajęliśmy się tym, żeby no, każdy wiedział, jak się zachowywać paląc ogniska, że nie można tego robić w lesie, że powinniśmy, znaczy no, nasi uczniowie specjalnej troski muszą po prostu wiedzieć, że należy mieć zachować szczególne bezpieczeństwo w takich miejscach. No było i tych wycieczek jeszcze więcej, <laughs> także już nie będę. Jestem wzruszona, przepraszam.
Super, bardzo dziękujemy. Tym bardziej, że wiecie Państwo, że chodzi właśnie o szkołę specjalną i o młodzież z wyjątkowymi też potrzebami, więc ta edukacja tutaj u pań tym bardziej owocuje i satysfakcją z codziennej pracy i z tego, że spotykacie się dzisiaj tutaj z nami. Proszę Państwa, poznaliście już wszystkich laureatów tegorocznej edycji. W związku z tym to jest ten moment, abyśmy mogli podziękować wszystkim przybyłym partnerom i nauczycielom. Gratulujemy jeszcze raz wszystkim nominowanym. Natomiast będzie nam niezmiernie miło również gościć Państwa w przyszłym roku. Zachęcamy do tego, abyście nie zapomnieli o naszym konkursie, żebyście przekazywali informacje i zachęcali swoje środowisko nauczycieli do tego, że warto robić wycieczki i warto te wycieczki potem nagłaśniać i zgłaszać się do takiego konkursu jak właśnie nasz, Wartościowa Wycieczka Szkolna. Chciałabym w tym miejscu zaprosić wszystkich laureatów, żebyśmy mogli zrobić sobie grupową fotkę, tak? Więc zachęcam, żeby tutaj przybyli do nas wszyscy laureaci. Natomiast wszystkich Państwa po zrobionym zdjęciu grupowym zapraszamy do sali B na poczęstunek, gdzie będzie też oczekiwała pani Dorota Zając, czyli poprzedni prelegent. Jeżeli ktoś z Państwa chciałby z nią porozmawiać, czy właśnie zadać pytanie w nawiązaniu do przeprowadzonego wykładu, to będzie to doskonała okoliczność już przy gorącej kawie czy herbacie. Bardzo dziękujemy Państwu za spotkanie. Do zobaczenia za rok.